Sebastian Wojtysiak, fizyka dla klasy siódmej. Wracam po dłuższej przerwie spowodowanej problemami technicznymi i zapraszam na moduł piąty z fizyki. Kończymy moduł czwarty pod tytułem Oddziaływania i zaczynamy moduł piąty pod tytułem Zasady dynamiki. W skrócie, co było w poprzednim module? Było o tym, że są trzy możliwe przyczyny oddziaływań: grawitacyjne, elektromagnetyczne lub jądrowe i dwa rodzaje skutków oddziaływań, mogą być statyczne lub dynamiczne. Był wzór na ciężar, czyli siłę ciężkości. Siła ciężkości, masa, trzeba umieć to przeliczać szybko w obie strony. Pojawiły się wektory jako taki sposób symbolicznego oznaczania sił, prędkości, przyspieszenia pewnych wielkości fizycznych. W szkole średniej docenicie pewnie, a na studiach, jeśli ktoś wybierze się na odpowiednie studia, jeszcze bardziej to, jaką potęgą są wektory, jak ułatwiają rozwiązywanie zadań, różne obliczenia. Wektory mają swoje cechy, przeważnie cztery, a zawsze trzy. I jeszcze można policzyć tak zwaną siłę wypadkową, tutaj na zielono. I taki przykład w miarę ogólny, jeżeli chodzi o to, co może być w szkole podstawowej, czyli siły działające wzdłuż jednej prostej. Właśnie jak liczymy siłę wypadkową, kiedy znamy wartości poszczególnych sił składowych. I oczywiście w zadaniach może być czasem tak, że jest podana siła wypadkowa i wszystkie składowe oprócz jednej i tą jedną trzeba policzyć. Tymczasem przechodzimy do dynamiki, wreszcie do przyczyn, do jakichś takich praw, które mówią o tym, kiedy jest tak, kiedy jest siak. Właściwie to po czterech modułach takiej bardzo opisowej fizyki, opisu matematycznego tego, co się dzieje, teraz wreszcie już konkretnie jakieś prawa, które rządzą przyrodą. I od razu trzy, trzy zasady dynamiki. W przypadku pierwszej sytuacja jest taka, że siła wypadkowa jest zero, czyli albo się wszystkie siły równoważą, albo w ogóle nie ma działających sił. I są dwie możliwości. Albo spoczynek, albo ruch jednostajny prostoliniowy. Kiedy co? To też się dowiecie w filmie modułowym i pojawi się takie pojęcie jak bezwładność, to zwłaszcza w zadaniach istotne, kiedy są pewnego rodzaju zadania, kiedy jakiś element układu nie doznaje działania siły, ale ze względu na to, że cały układ doznał siły, to zachowuje się tak, jakby ta siła była. Tutaj mówimy wtedy o tak zwanej sile pozornej, chociaż jak wiemy, wszystko jest względne. Druga zasada dynamiki Newtona. Tutaj już pojawia się konkretny, konkretny wzór i ten wzór tym razem, proszę Państwa, to będzie prawo fizyki. No, tamten to też było prawo fizyki, tylko w pewnej uproszczonej wersji, natomiast to jest wzór, który obowiązuje ogólnie w całej mechanice klasycznej. On wiąże przyspieszenie z jednej strony siłą wypadkową jako przyczyną tego ruchu, z drugiej strony z masą jako pewną miarą tego, jak bardzo jesteśmy na ten ruch podatni. Więcej szczegółów oczywiście w filmie modułowym. Trzecia zasada dynamiki, akcja i reakcja. Jak ja działam na Ciebie siłą, tak Ty na mnie. I jednocześnie te siły działają, po prostu taka jest natura rzeczy. Widać to też na rysunku. I zasady dynamiki pierwsza i trzecia będą przydawały się przy opisie takiej sytuacji, jak jakaś sobie książka, która leży na stole, siły, które na nią działają, i to, to są te siły, które są równe. I co to znaczy, że są równe, czy to są te same siły? Na te pytania odpowiem w jednym z zadań, które będę pokazywał w filmie modułowym. Tyle na ten moment, ale mam nadzieję, że obejrzycie film pod tytułem Zasady dynamiki, czyli moduł piąty z fizyki.